Hejka, przygotujcie się razem ze mną na odebranie nowego auto. W sumie to mam te auto na jeden dzień, bo nasza Tereska jest u mechanika. Dobra, najpierw się ubiorę, a później zrobię sobie jakąś fryzurkę.
Hello? I wish I was a
Okej, fryzurkę już mamy, to idziemy po autko. Biorę ze sobą jakieś około stu złotych. Witam w następnym dniu, bo niestety wszystko musiałam przełożyć na dziś, przez to, że zapomniałam przedwczoraj wynająć te autko. No i niestety wczoraj było już zajęte, ale już dziś mamy wynajęte. A tak wyglądała taka rozmowa kłótnia z szefem, pracownikiem tego sklepu z autami. Okej, mamy już autko. Chciałam różowe, ale ktoś już wynajął wczoraj przede mną. Dobra, wyjechałam, ale mam pomysł na TikToku. Wrzucę film, tam zadacie pytania, a ja zrobię z tego film Q and A.